Cześć, szczęść Boże, Niedziela Palmowa, 40. dzień Wielkiego Postu. Niedziela niezwykła, jedyna taka w ciągu roku, tak jak każdy dzień i każda niedziela, ale ta niesie z sobą mnóstwo takich treści, skrajnych treści, rozbieżnych treści, bo popatrzcie, jeżeli byliście na takiej głównej mszy w niedzielę dzisiaj, to pewnie była procesja i była ewangelia o wejściu triumfalnym do Jerozolimy w ta niedziela palmowa, kiedy ludzie witali Jezusa, rzucając palmy, płaszcze, gałązki, kwiaty przed nim. I zaraz kilka minut, kilkanaście, zupełnie inna ewangelia o zdradzie, o męce, o śmierci, o bólu, o samotności. Wcześniej tłumy krzyczące Hosanna, czyli zbaw mnie, Panie, bo to słowo oznacza. A potem ci sami pewnie ludzie, większość tych samych ludzi, czy jakaś część tych samych ludzi, krzyczą ukrzyżuj go na śmierć z nim. Ewangelia, która mówi o mnie, to jestem ja. To są te dwie Ewangelie, które scalają moje serce. Prawie u końcu tego Wielkiego Postu, pokazując, jakie ono naprawdę jest. Że we mnie jest dużo entuzjazmu, we mnie dużo z radości, pragnienia, kochania miłości, kochania Pana Boga, miłości do Niego, tęsknoty za Nim i wołania bez Ciebie, Panie Boże, sobie nie poradzę. Ale kiedy idę w codzienność, to zaraz krzyczę, ukrzyżuj na śmierć z Nim, wybieram grzech. To jest ta niedziela, która niesamowicie brutalnie odkrywa moje serce. Odkrywa to, kim tak naprawdę jestem. Jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, jeszcze intensywniej zapraszam mnie do nawrócenia. Przed nami wielki tydzień, wielki tydzień. Od dzisiaj każdy dzień tak naprawdę ma tytuł wielki. Jest dzisiaj wielka niedziela tak naprawdę. Jutro wielki poniedziałek, wielki wtorek, wielka środa, wielki czwartek, piątek, sobota. Każdy dzień jest wielki. Każdy dzień jest wyjątkowy. I o to chodzi, żeby właśnie z tym sercem rozdartym wejść w ten wielki tydzień. I każdego dnia wsłuchiwać się. Będziemy chcieli wspólnie podążać tą drogą. Żeby dokonało się w nas, dokonała się śmierć, dokonała się może i ból, może i samotność, która jest potrzebna każdemu z nas. Tak, potrzebna każdemu z nas. Patrzenia, ilu w nas jest tych apostołów w moim sercu, ile w nim jest Judasza, ile Piotra, ile Jana, a ile samego Jezusa. Potrzebuję tego wszystkiego. I dzisiaj z palmą, nie tak radośnie, z palemką, bo tak trzeba, bo tak wymaga. Ale krzycz do Jezusa Hosanna, zbaw mnie, tylko Ciebie potrzebuję, bo to jest ta niedziela, niedziela męki pańskiej, niedziela, w której chcę popatrzeć na krzyż. Dzisiaj papież Franciszek w mszy świętej z okazji Światowego Dnia Młodzieży powiedział, że z krzyżem nie ma dyskusji, nie ma tutaj jakiejkolwiek po prostu jakiejś tam dywagacji, albo go się przyjmuje, albo go się odrzuca. Z krzyżem wiąże się Jezus. Tu nie ma dyskusji. Albo Jezusa przyjmiesz, albo go odrzucisz. To są bardzo poważne tematy, to są bardzo ważne sprawy, które dotykają każdego z nas. To nie jest właśnie takie machanie palemkami. To nie jest konkurs na najwyższą, na najgrubszą, na najchudszą palmę, najbardziej, nie wiem, okazałą. Ale to jest egzamin. Egzamin z mojego życia.
Który pewnie wyjdzie słabo, ale może wyjść na celującą ocenę, jeżeli zaproszę do tego Jezusa. Nawet gdybym się zachował niedostatecznie, miernie, bardzo, bardzo, nawet niedopuszczająco, to z Jezusem jestem w stanie to wszystko przejść, tak jak Jezus. Choć wydawało się, że On przegrał. Dzisiaj w Ewangelii wydaje się, że wszystko przegrał. Że to wszystko było na nic. Że to wszystko, to całe ogłoszenie, to całe posłanie jakby sfinalizowane zostało fiaskiem. Sfinalizowane zostało tragedią. Ale wiemy, że On żyje, że jest pośród nas. Że żyje i że chce przemienić nasze serce, że chce iść z nami na tą świętą górę Paschę. I na tej górze chce, żebym doświadczył Jego życia, Jego zmartwychwstania. Więc do tego Cię zapraszam. Do takiej niedzieli, do takiej pięknej niedzieli Męki Pańskiej, pięknej niedzieli Palmowej, pięknej, bo z Nim. Bez Niego to wszystko jest kolorowe tylko, być może, tylko złudne i pozłacane. Ale z Nim jest głębokie, z Nim jest niepowtarzalne, z Nim jest nigdy się nie kończące. I do takiego przeżywania wielkiego tygodnia Ciebie, każdego z nas i siebie też zapraszam. Szczęść Boże i do zobaczenia już jutro.